Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Zapraszam, zapra- zapraszamy na odcinek naszego kanału Sumińska zwierzę Ci się.
Tak, i dzisiaj będziemy się zwierzać o...
O ryjówkach.
O, ry, o ryjówkach, o ry, ryjówkowatych w ogóle, bo ryjówka ryjówce nie równa. Ale najpierw podziękujmy może wszystkim, którzy są naszymi patronami, którzy subskrybują, którzy udostępniają, którzy gwiazdkują i lajkują i w ogóle są z nami. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy i prosimy o jeszcze.
Tak.
I przechodzimy do tego, kim jest ryjówka.
Ryjówka nie jest myszą.
Nie jest absolutnie myszą i nie wygląda jak mysz. To jest prześliczne zwierzątko z wydłużonym, wydłużonym pyszczkiem, takim ryjeczkiem, dlatego ryjówka. W Polsce żyje osiem gatunków, a na świecie żyje prawie trzysta, około trzystu gatunków yy, yy, ryjówek. Ale co jest niezwykłe, do ryjówek należy na pewno Państwu znany już rzęsorek rzeczek. On jest znany tylko dlatego, że w swoich śliniankach wytwarza jad. Jest jadowitym ssakiem. Rzęsorek mniejszy, bo takie dwa gatunki rzęsorków mamy w Polsce, też wytwarza jad. Natomiast ostatnio dokonali odkrycia trzej nasi naukowcy, ja mam ściągawkę, to jest doktor Krzysztof Kowalski, doktor Paweł Marciniak i profesor Leszek Rychlik, odkryli, że u ryjówki aksamitnej, której jest do tej pory było dość dużo w Polsce, w ślinie też występuje jad. To jest wielkie odkrycie, które jest jakby bramą do następnych badań. Jak myślisz, jakich?
Nad, nad innymi ryjówkami.
Nad innymi ryjów, ryjówkowatymi, bo jest podejrzenie, ponieważ w czym jest problem? Tak naprawdę do tej pory nikt tego nie badał. Nikt tego nie badał.
No i nie tylko nikt tego nie badał, mi teraz się to skojarzyło z tym, że dopiero w, tak naprawdę pod koniec pierwszej połowy dwudziestego wieku wreszcie oficjalnie powiedziano, że mysz jest ssakiem, bo wcześniej myślano, że mysz się sama tworzy tam, gdzie się ją znajduje.
<laughs> Nie, ale my nie, nie mówimy o prawdziwej nauce.
Jest...
To takie były przesądy na wsiach, że myszy i pchły to się lęgną z brudu. Pchły się lęgną z brudu, a muchy też z brudu.
Ale muchy przede wszystkim też. Muchy z, z zepsutego mięsa najczęściej się...
Tak, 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 tak. Nie, ale nie mówimy o takich rzeczach, tylko mówię o takich normalnych badaniach. Jest podejrzenie yy, i będzie to badane, czy inne ryjówkowate również wytwarzają jad.
To ja ci od razu mogę powiedzieć, że tak. Wyjdzie na to, że wszystkie ryjówkowate
A co więcej, będzie badane, czy krety wytwarzają jad, bo jest podejrzenie, że krety też wytwarzają. Oczywiście, proszę Państwa, nikt tego nie badał, wiesz, tego nikt nie badał.
Ale to kretów nikt nie zbadał do tej pory. Nikogo kret nie ugryzł.
Nie, bo to jest trucizna kompletnie, to, to, ta ilość tej trucizny jest kompletnie niegroźna dla ludzi.
Niegroźna, ale może w jakiś sposób wyczuwalna.
Nie, to, to naprawdę, naprawdę nie ma to, nie ma to znaczenia, jeżeli chodzi o ludzi. To ma znaczenie, jeżeli chodzi o te malutkie żyjątka, bo ryjówkowate to są ssaki owadożerne. Poza tym to są ssaki o tyle ciekawe, że to są pierwsze ssaki na ziemi.
Mhm.
One to są, to są najstarsi nasi bracia i właśnie takie maleństwa, a poza tym są to najmniejsze ssaki na świecie, bo najmniejszym ssakiem na ziemi, na całej ziemi jest ryjówek yy, etruski. To było ryjówka, a teraz jest ryjówek etruski, który on waży tak od dwóch do dwóch i pół grama.
Ryjówek. Tabliczka czekolady waży sto gramów i w niej jest piętnaście kawałków.
To jest
No to waży mniej niż y, taka cząsteczka czekolady.
ząbek, ząbek czekolady, pół ząbka czekolady.
Pół ząbka czekolady.
Więc to, to jest naprawdę niezwykle malusi, malusieńka, malusieńka istota. A w, w Polsce jest, jest malutką ryjówką, ona jest mniejsza, ja sobie tutaj zapisałam, bo najmniejszym polskim ssakiem jest, jest ryjówka malutka, nie mniejsza, a malutka. Ryjówka malutka i ja sobie zapisałam, ile ona waży. Ona waży od dwóch i pół do sześciu gramów. No to też olbrzym, prawda?
No tak.
Też olbrzym. Natomiast ta ryjówka aksamitna, wiadomo, już ona jest duża jak na ryjówkę, bo waży od pięciu do piętnastu gramów. Znaczy to, to też, no to jest ząbek czekolady, no, yy, prawda? Tak, i takie maleństwo, że ona ma w ślinie, wytwarza w śliniankach jad, którym paraliżuje swoje ofiary. A kto jest jej ofiarami? Owady, yy, dżdżownice.
No, ale to już teraz wiadomo, dlaczego ma ten jad. Przecież jeżeli ryjówka jest nawet masą kilkakrotnie mniejsza od swojej ofiary, to musi mieć jakiegoś asa w rękawie.
I tu, i tu strzeliłaś w dziesiątkę, ponieważ ryjówkowate, czyli i zębiełki, i rzes, bo tam są i ryjówki, i, zębieł, i, ry, i, i ryjówki, zębiełki, rzęsorki, to wszystko są ryjówkowate.
No, ma logikę. Zębiełki, jak cudnie zębiełki.
Z, zębiełek karliczek żyje, w Polsce żyje zębiełek karliczek. On jest też bardzo malutki. Ale one wszystkie są w pewien sposób upośledzone taki, że one muszą ciągle jeść. Wyobraź sobie, że taka ryjówka aksamitna na przykład, jak nie je dwie godziny, to umiera.
No tam wiadomo, że im mniejszy organizm, to wszystko dzieje się szybciej.
Ale ona, poza tym, co jest niezwykle ciekawe u tych zwierząt, one prawie nie śpią. One nie, tak jak my dzielimy dzień na, na, na dobę, prawda? Różne zwierzęta nocne w dzień śpią, w nocy urzędują, dzienne jak my, odwrotnie.
No tak.
I, i mamy przeznaczony na sen <clears throat> czas. Natomiast u nich To wygląda, że one w ogóle nie śpią, bo one śpią po parę sekund między posiłkami. <laughs>
No to wszystko jest skumulowane do malusieńkiego organizmu. Im jest ktoś mniejszy, tym mu szybciej bije serduszko, tym ma szybszą przemianę materii, tym częściej musi jeść, częściej wydalać, częściej budzić się i zasypiać. Wszystko się dzieje w przyspieszonym tempie.
No więc jest, jest to, no, no, ale naj, naj, najbardziej niezwykłą dla mnie rzeczą jest to, że wtedy, bo ryjówki nie śpią, nie zasypiają na zimę, one są cały czas aktywne, szukają domostw, więc trzeba im udostępniać domostwa, one nie czynią żadnych szkód nikomu. Natomiast nie są podobne do myszy, nie są.
Ale są podobne do myszy. Ja mówię o rozumieniu ludzkim. Małe, kudłate.
Nie są, są gładziutkie, ale mają króciutkie włoski. No, no ciałko, samo ciałko może jest podobne do myszy, ale głowa jest zupełnie inna, ogonek jest zupełnie inny.
No, no więc właśnie. I od razu to się, to się kojarzy niestety nie najlepiej większości ludzi.
Y, więc, ale myszy są cudowne w ogóle, ale ryjóweczka, ryjóweczka w momencie, kiedy robi się zimno, potrafi zmniejszyć objętość swojego ciała, nawet czaszki.
No to my to wiemy.
Ona się kurczy.
O mózgu to wiem, ale że o czaszce to już
Nawet czaszka, cała ryjówka się kurczy i się robi mniejsza.
mniejsze zapotrzebowanie na energię się robi w ten sposób.
Więc to, to, to są naprawdę nie, niezwykłe, one żyją bardzo krótko, ryjówki, dlatego że one żyją mniej więcej od półtora roku do trzech lat, zależnie, zależnie od gatunku, ale żyją tak szybko, że no, to, to życie, to te trzy lata w ich wydaniu, najdłuższy okres życia, to, to, to jest jak nasze pewnie sto, tak mniej więcej to, to tempo, tempo życia.
Mhm. Sto.
Natomiast również dokonano niezwykłego odkrycia, a mianowicie w ślinie niektórych gatunków ryjówek, bodaj to jest chyba ryjówka krótkoogoniasta, która żyje w Stanach Zjednoczonych, odkryto sorycydynę. Ta substancja może za chwilę być używana jako lek na nowotwory, ponieważ ona uczynniając kanały jonowie, jonowe, czy unieczyn, zamykając kanały jonowe nowotworu, jakby powoduje jego autodestrukcję. I to jest, to jest nie...
No, to jest wspaniałe odkrycie, tylko nie, niezbyt wspaniałe dla ryjówek, jak mniemam.
Nie, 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 ale pamiętaj, że to można syntetycznie, to można syntetycznie.
No jeśli można, to bardzo, bardzo dobrze.
Yy, także, także to, ale odkrycie jest niezwykłe. Yy, o, przyszedł młody człowiek do nas, a miałeś się z Julą bawić, kochany. To jest nasz, nasz tutaj asystent.
Gwiazda. Gwiazda odcinka.
Gwiazda, idź, idź yy, stąd. Więc Marta powiedziała, że, że to, to źle wróży ryjówkom.
Gwiazda na chwilę usiądzie, a potem sobie pójdzie.
W pewnym sensie na pewno, bo na początku te, te ryjówki no po prostu będą zabijane po to, żeby więcej się dowiedzieć o tej substancji i móc yy, potem ją syntetyzować i, i leczyć. Jad różnych ryjówek działa, ryjówkowatych działa różnie. Poczekaj chwilę, posłuchaj. Rzęsorek, jad rzęsorka, tego, który lubi pływać i na przykład potrafi upolować małą rybkę nawet, działa paraliżująco.
Rzęsor.
Natomiast jad ryjówki aksamitnej, tego ostatniego odkrycia, powoduje hemolizę, hemolizę czerwonych krwinek, więc każdy z tych jadów działa troszeczkę inaczej. I jak już powiedziałam, yy, naukowcy będą temat drążyć dalej, bo może się okazać, że i u kreta, i u innych, u zębiełków, i u innych gatunków ryjówek żyjących w różnych częściach świata, bo na całym świecie one żyją, no na biegunach nie żyją, mogą być zupełnie inne alkaloidy, zupełnie inne substancje w jadzie, które mogą być wykorzystane w taki...
No i jeszcze wyjdzie na to, że ryjówkowate będą mogły uzdrowić ludzi z wielu schorzeń.
Ale dla, dlaczego, dlaczego bardzo, bardzo mi zależało, żebyśmy zrobiły ten odcinek o ryjówkach?
Na zdrowie.
Dlatego, że ryjówki są zupełnie niepłochliwe i są strasznymi gapami, dlatego najłatwiej wpadają w pazury kotów. Natomiast zapach ich ciała kotom nie pasuje, koty nie jedzą ryjówek. Jeże to jeszcze, ale koty nie. I bardzo łatwo jest je skrzywdzić. Misieczku, czy mógłbyś teraz tego nie używać?
Nie, teraz nie.
I więc pod Państwa rozwagę bo to daję, żebyście mieli oczy szeroko otwarte.
Ale jeżeli padają ofiarą kotów, ale koty nie jedzą ryjówek, to na czym polega to padanie ofiarą?
Zabijają je. Koty, koty zabijają je.
Po prostu zabijają, mimo złego zapachu.
Koty je zabijają, ale ich nie zjadają, bo im nie odpowiada ten zapach yy, ryjówkowatych.
Misiu, nie wal w żabę. Nie, proszę. Bo hałasujesz.
Więc je, jeżeli macie jakieś piwnice, jakieś takie schowki, gdzie ryjówki mogą przezimować, to, to udostępnijcie im to i nie wpuszczajcie tam kotów.
Hałasujesz, misiu, nie hałasuj.
U mnie zawsze ryjówki zimują w kotłowni. Zawsze tam są, ja je tam spotykam. Ta nieostrożna, która wyjdzie na zewnątrz, czasem niestety pada ofiarą kota, ale kotów ja tam nie wpuszczam, żeby, żeby ryjówki mogły spokojnie przeżyć zimę.
Już nie wejdzie do środka. No ja mam, ja mam głupie pytanie, jeśli chodzi o ryjówki, bo wiadomo, że natura stworzyła wszystko w jakimś celu i łańcuch życia jest bardzo skomplikowany, ale i idealnie wyprofilowany.
Tak,
Do czego służy ryjówka w tym wszystkim?
ryjówka jest twoją i moją pramatką przede wszystkim.
Ach, po prostu. Najpro-, no tak.
<laughs> Ryjówka jest wszystkich na, nas pramatką, i psów, i kotów, i słoni.
Ale skoro ryjówki nie wyginęły, w dalszym ciągu są, to znaczy, że dalej są niezbędne dla łańcucha życiowego na Ziemi.
W dalszym ciągu są, jest ich coraz mniej. Oczywiście, oczywiście.
W te, gdybyśmy, gdybyśmy zajrzeli w łańcuch życia ekologicznie, to okazało się, okazałoby się, że śmierć ryjówki spowoduje łańcuch śmierci, ponieważ poza ludźmi wszystkie gatunki są powiązane bardzo, bardzo mocno ze sobą i przerwanie jednego ogniwa tego łańcucha powoduje lawinową śmierć innych gatunków. To już bardzo dobrze wiemy. Ale ponieważ gatunki giną w tej chwili, ryjówek jest coraz mniej, jak widzimy, one są prawie zupełnie niepoznane, naprawdę bardzo mało o nich wiadomo, też z racji ich, ich trybu życia i wielkości i tego, że ryjówka, w, ryjówkowate w niewoli, no, trzeba spełnić, poczekaj chwileczkę, trzeba spełnić strasznie dużo trudnych, trudnych yy, potrzeb.
Mhm. No tak, to nie mysz, która niestety zniesie wszystko.
Tak, więc jest to bardzo trudne i ryjówka, o, o ile dobrze pamiętam, to, to ryjówek etruski jest już w, jest w ogrodzie zoologicznym we Wrocławiu, tak mi się wydaje, bo że, że to słyszałam, ale nie jestem pewna.
Uważaj, kochanie, uważaj, to jest ceramiczne, żeby się nie potłukło. Ostrożnie.
I to jest wielki ukłon, bo utrzymanie w niewoli ryjów, ryjówkowatych jest bardzo, bardzo trudne, choć są to wdzięczne i śliczne zwierzątka, ale patrząc z punktu widzenia owadów i małych, różnych małych istot, to to są bestie.
No tak.
To to są bestie, dlatego że one robią jeszcze jedną okropną rzecz. I powiemy ją na koniec, bo chyba już musimy kończyć.
Chyba musimy.
One robią coś takiego, że w momencie, kiedy trafią na... Bo one same nie kopią nor, one wykorzystują norki wykopane przez inne zwierzęta.
Aha, już wiem, do czego zmierzasz.
Jak jest więcej potencjalnego obiadu, to one paraliżują tym jadem swoje ofiary i tak, żeby one się nie zepsuły, takie trzymają i tam dostrzykują im troszeczkę, jak one, żeby starczyło na dłużej, a żeby się nie zepsuło, bo nie mają lodówki.
No ale przynajmniej potem zjadają, a nie zostawiają na pastwę, wyrzucają do śmieci, jak co po niektóre inne gatunki.
Zjadają. Nie, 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 zjadają. Ale z punktu widzenia małych istot to są bestie. To są, to są jadowite, jadowite, śliczne.
No są. A takie niewinne z wyglądu.
Ryjówka jest śliczna, bardzo polecam oglądanie, podziwianie i umożliwianie im życia. I dziękujemy.
I zapraszamy za tydzień.